I nieraz podejmiemy działania, które nie będą zgodne z literą prawa. To nie mówi bandyta, przestępca, kryminalista, przynajmniej z założenia i z teorii, bo kimś takim nie powinien być premier. To mówi prezes Rady Ministrów, polski premier. I nie wstydzi się tego mówić. Ale co gorsza, on nie wstydzi się wcielać tych słów w życie.
Zanim obejrzysz materiał, zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, aby więcej osób mogło go zobaczyć. To nic nie kosztuje, a bardzo pomaga w rozwoju. Z góry dziękuję.
Zacznę od cytatów, bo one mają swoją siłę i wymowę. Zwłaszcza jeżeli pochodzą z ust człowieka, od którego należałoby oczekiwać najwyższych standardów i pokazywania postaw, które są godne naśladowania dla wszystkich funkcjonariuszy polskiego państwa, dla wszystkich obywateli polskiego państwa. Ale niestety ze smutkiem muszę stwierdzić, że choć Donald Tusk nie jest, nigdy nie był moim kandydatem na premiera, to niestety jest premierem Rzeczypospolitej, ale jednocześnie człowiekiem, który w sposób bezczelny, bezwstydny, bez ogródek zapowiadał, że nie będzie jako premier, jako prezes Rady Ministrów przestrzegał obowiązującego w Polsce prawa. By nie być gołosłownym, powołam się na te cytaty z różnych jego wypowiedzi. I tak mówił: nie wszystkie moje decyzje będą spełniały kryteria praworządności. Nieraz popełnimy czyny, które będą niezgodne z zapisami prawa. Musimy działać w kategoriach demokracji walczącej i nieraz podejmiemy działania, które nie będą zgodne z literą prawa. To nie mówi bandyta, przestępca, kryminalista, przynajmniej z założenia i z teorii, bo kimś takim nie powinien być premier. To mówi prezes Rady Ministrów, polski premier. I nie wstydzi się tego mówić. Ale co gorsza, on nie wstydzi się wcielać tych słów w życie. Bo choć mógłbym tak naprawdę poprzestać dla samego komentarza tego haniebnego wydarzenia związanego z bezpodstawnym, bezprawnym podjęciem próby aresztowania mnie i pozbawienia wolności, poprzestać na tych komentarzach, które wszystko mówią i wszystko wyjaśniają, to jednak, skoro mam nieco czasu, jeszcze 12 minut, to dla nadania kontekstu całej sprawie pozwolę sobie odwołać do innych wydarzeń, które Z pewnym większym zrozumieniem mogą postrzegać to, co stało się dzisiaj na Komisji Regulaminowej, co zapisało się czarnymi zgłoskami hańby w historii Sejmu Rzeczypospolitej. Nie dlatego, że to dotyczy mojej osoby, nie dlatego, że dotyczy to polityka czy ministra sprawiedliwości, ale dlatego, że dotyczy to ordynarnych, oczywistych zasad łamania zasad prawa, łamania zasad kultury politycznej przy okazji, łamania przede wszystkim reguł, które powinny między ludźmi, nawet dzielącymi się bardzo mocno, będącymi w ostrych sporach politycznych, gwarantować jednak pewną elementarną przyzwoitość. Otóż od czego zaczęło się to łamanie prawa, ta ostentacja, ta bezczelność? Otóż zaczęło się od mediów publicznych. Pan premier Donald Tusk i jego środowisko polityczne miały pełne prawo do krytycznej oceny działania mediów publicznych pod rządami Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy. Ja się mogłem nie zgadzać z tymi ocenami, ale nie mogłem odmawiać prawa do tego, aby opcja rządząca mogła w sposób bardzo krytyczny oceniać działanie mediów publicznych i mogła przedstawiać inne recepty i remedia na zmianę tych mediów. Ale mogła to czynić tylko na podstawie i w ramach prawa, czyli zmiany ustawowej, która była niezbędna do tego, aby w sposób legalny przejąć władztwo nad mediami publicznymi, nad telewizją publiczną, nad telewizjami regionalnymi, nad radiami, nad Polską Agencją Prasową. Tymczasem, wiedząc, że nie uzyskają takiej możliwości, bo nie wystarczy mieć większość w Sejmie, większościową koalicję, trzeba mieć jeszcze podpis prezydenta, trzeba przełamać wreszcie czego weto prezydenta. I wiedząc, że tego nie zrobią, Donald Tusk i jego kompani postanowili w sposób brutalny łamać w Polsce prawo i tak to się zaczęło, przejmując przy pomocy silnych panów nocną porą media i wyrzucając stamtąd dziennikarzy, wyrzucając legalne władze mediów publicznych. Potem ruszyło śledztwo prokuratury prowadzone pod nadzorem prokuratora krajowego Dariusza Barskiego. To śledztwo wobec oczywistości faktów i łatwości pozyskania dowodów bardzo szybko doprowadziło do możliwości stawienia zarzutu naprzód notariusz, która uczestniczyła w przedsięwzięciach nielegalnych i przestępnych, a następnie zmierzało wprost do stawienia zarzutów panu ministrowi Sienkiewiczowi, panu premierowi Donaldowi Tuskowi. I dlatego w tej desperacji Donald Tusk podjął kolejną decyzję z panem Bodnarem, że w sposób nielegalny odwoła i usunie legalnego prokuratora krajowego. Ze strachu przed śledztwem, które nieuchronnie prowadziło do tego, że musieliby usłyszeć zarzuty. Otóż to łamanie prawa miało swój ciąg dalszy. Nie skończyło się na mediach, nie skończyło się na prokuraturze i nielegalnym i dalszym przejmowaniu, nielegalnym powołaniu na miejsce prokuratora krajowego człowieka zaufanego Donalda Tuska, który nie jest, nie był i nie będzie prokuratorem krajowym, a każdego dnia podejmuje decyzje dotyczące tysięcy polskich obywateli, które będą w przyszłości kwestionowane prawnie, co rodzi ze sobą daleko idące konsekwencje i odpowiedzialność w przyszłości tych, którzy za to odpowiedzą.
Potem Sąd Najwyższy. Okazało się, że Sąd Najwyższy, kiedy wydaje wyroki po myśli tego rządu albo takie, które nie są dla tego rządu i dla Donalda Tuska problemem, również dotyczy tak zwanych sędziów powołanych przez Demokratyczną Krajową Radę Sądownictwa, to takie wyroki i takie sądy są uznawane i były uznawane przez Donalda Tuska. Mało tego, dalej są uznawane. Ale wtedy, kiedy Sąd Najwyższy podjął uchwałę, z której jasno wynikało, że prokuratorem krajowym jest prokurator Dariusz Barski, powinien wrócić na swoje stanowisko, to wówczas pan minister Bodnar wyszedł i publicznie powiedział, że to nie są sędziowie, nie jest sąd. Choć nie przeszkadzało mu to, aby jego podwładni dnia następnego i w kolejnych uznawali wyroki wydawanych przez tych samych sędziów i uznawali ich jako sędziów i emanację Sądu Najwyższego. Potem dotknęło to tak samo Izbę Kontroli Nadzwyczajnej, bo wyroki przez nią wydawane i postanowienia, orzeczenia były uznawane. Można podać wiele przykładów, ale wtedy, kiedy dotyczyło to już kwestii związanych z finansami publicznymi, finansami dla największej partii opozycyjnej, to okazało się, że to nie są sędziowie, nie jest sąd. Następnie Trybunał Konstytucyjny. Naprzód paraliż publikacji wszystkich orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, a teraz krok dalej idący, mianowicie próba zupełnej anihilacji i usunięcia Trybunału Konstytucyjnego poprzez zablokowanie jego finansowania w nowym budżecie państwa. I to instytucji, o której konstytucja mówi aż w 9 przepisach. Ktoś śmiał podnieść rękę na polską konstytucję, którą tak często nie kto inny, ale Donald Tusk i jego środowisko machał i podnosił jako zbiór niemal prawd objawionych i likwiduje przepisy, które ta konstytucja wprowadza w życie, likwiduje instytucję, która jest emanacją tych przepisów. To samo z Krajową Radą Sądownictwa. Blokada naprzód działalności, blokada podejmowanych uchwał, a teraz blokada również finansowa i wygaszenie instytucji, która jest przewidziana w polskiej konstytucji. Kto wam dał tytuł do tego? Wreszcie nielegalne odsuwanie prezesów sądów powołanych na kadencję. Przykładem niech będzie prezes największego sądu apelacyjnego w Warszawie, pan prezes Schab, który był powołany na lata kadencji i mógł znowu zostać odwołany, ale tylko wtedy, jeżeli zgodziłoby się na to kolegium sądów. Tak stanowi ustawa. Kolegium się nie zgodziło, ale i tak został odwołany. Oczywiście drogą faktów dokonanych, drogą siły, przemocy, ale nie w wyniku prawa, bo to są bezprawne działania. Powołaliście znowu tam swoją nominatkę, która teraz dba o co? O to, żeby były ustawiane głosowanie losowania sędziów. To jest hańba. Hańbą jest, że w sprawie księdza Olszewskiego i dwóch pań została wylosowana sędzia, z którą miał osobisty konflikt prawny, którą zdegradowałem, podejmując w ramach prawa działania, odsuwając od delegacji Sądu Okręgowego.
I dziwnym trafem to właśnie ona nagle w tym samym czasie, kiedy akt oskarżenia wpłynął do sądu, a wiedział o tym pan minister Bodnar, bo jest jednocześnie prokuratorem generalnym, została delegowana do sądu okręgowego, a wiemy o tym, że mechanizm losowania sędziów promuje tych, którzy nie mają obciążenia, a delegowany sędzia nie ma obciążenia. To wszystko jest po prostu kpina, to jest plucie Polakom w twarz. To jest jedno wielkie oszustwo. To jest praworządność, to jest bandytyzm. Jesteście grupą przestępczą. Donald Tusk pójdzie siedzieć, zobaczycie. Może nie aż tak daleko, ale...
Panie pośle, chwileczkę, chwileczkę, panie pośle. Panie pośle, chwileczkę, ja doliczę panu czas. Czy pan poseł Siarka wie, że zostało to nagrane? Czy pan poseł Siarka zdaje sobie sprawę ze słów, które właśnie wykrzyczał?
Otóż, pani marszałek, bo mój czas.
Przepraszam, panie pośle, ale ja panu doliczę czas, proszę się nie bać. Panie pośle, czy chce pan przeprosić, czy pan się wycofa z tej wypowiedzi?
Drodzy Państwo, słowa to są słowa. Czasami padają słowa zbyt daleko idące. Pan poseł powiedział słowo przepraszam, ale te słowa miały swoje podstawy w działaniach i czynach, które dotykają konkretnych ludzi. To, jak były traktowane, jak znęcano się nad dwoma kobietami niekaranymi nigdy urzędniczkami Ministerstwa Sprawiedliwości, pomyślcie, jakby to były wasze matki, wasze córki, wasze żony, wasze siostry, gdyby zmuszano ich, żeby funkcjonariusze rozbierali je do naga, chociaż za komuny już była zasada i polskie prawo to stanowi międzynarodowe zobowiązanie, że kobiety powinny rozbierać kobiety, jeżeli są prowadzone takie czynności. Robili to mężczyźni. Przecież to było celowe upadlanie tych kobiet. Zmuszano, by czynności fizjologiczne załatwiały się te panie na oczach funkcjonariuszy, którzy patrzyli centralnie na toaletę, kiedy siedziały na niej. Jak to wytłumaczycie? Macie jakiś argument? To wszystko wpisuje się właśnie w te słowa pana premiera Donalda Tuska, który czynił usprawiedliwienie dla łamania prawa w imię demokracji walczącej. I to też dotyczy sytuacji, w jakiej ja się znalazłem. Bo można mieć różne oceny prawne, rzecz jasna, ale nie ulega najmniejszej wątpliwości, że polska konstytucja mówi o tym, że wyroki Trybunału Konstytucyjnego są ostateczne i powszechnie obowiązujące. Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że po kontrowersjach związanych z okresem naszych rządów, kiedy podjęliśmy decyzję niepublikacji jednego z orzeczeń, z tej przyczyny, że wydawał je skład nieznany ustawie w ilości osób, która nie była przewidziana w ustawie, bo pan prezes Rzepliński blokował trzech sędziów, którzy zostali wybrani wtedy do sądu, w tym między innymi pana sędziego Przyłkowskiego, panią sędzię Przyłębską, do której nie mogli mieć żadnych zastrzeżeń co do legalności, nawet przyjmując waszą retorykę i wasze argumenty.
Otóż wtedy zarówno Trybunał Konstytucyjny, jak i później Sąd Najwyższy, Zgromadzenie Ogólne Sądu Najwyższego, a więc najwyższego sądu w Polsce, który zajmuje się sprawami obywateli, podjęły uchwałę. Uchwałę podjęło Zgromadzenie Ogólne Sądu Najwyższego, które do tej pory ta uchwała obowiązuje i z której się nie wycofano, że wyroki Trybunału Konstytucyjnego mają moc wiążącą nie w momencie publikacji w Dzienniku Urzędowym, ale w momencie publikacji wydania na sali rozpraw, w czasie jawnej rozprawy. I tak się stało 10 września w sprawie wyroku dotyczącego nielegalności Komisji do spraw Pegasusa, która od tego momentu przestała być legalna. I jako prawnik, jako były prokurator generalny, jako minister sprawiedliwości nie mogłem przejść do porządku dziennego nad tym, że ta komisja przestała być legalna. Dlatego chcąc przed nią zeznawać, zaproponowałem naprzód i to wielokrotnie, uchwalmy jeszcze raz tą ustawę, bo główny zarzut dotyczył trybu powołania, trybu jej przeprowadzenia przez Sejm. A wówczas jeszcze tego samego dnia stawię się przed tą komisję dobrowolnie. Ale skoro nie było takiej woli ze strony większości, to jasno powiedziałem. Nie mogę się stawić dobrowolnie, bo w ten sposób legalizowałbym działania nie tylko bezprawne, ale i przestępcze, ponieważ ta komisja, mając dostęp do informacji tajnych, do informacji chronionych informacją tajemnicą postępowania przygotowawczego, innymi tajemnicami państwa polskiego, działając nielegalnie, popełnia przestępstwo. Działając nielegalnie, podejmując działania władcze, popełnia przestępstwo. Nie zamierzam w tym uczestniczyć. Ale jeżeli zostanę doprowadzony, jeżeli taka decyzja sądu zapadnie, którą nawet będę oceniał krytycznie, to podporządkuję się jej. I wbrew temu, co mówił nieprawdziwie pan przewodniczący Komisji Regulaminowej, ja tego nie zrozumiał, mówiłem, że nigdy nie stawię się przed żadną nielegalną komisją, bo nie ma ona władzy do tego, aby taką decyzję podejmować, zmusić jakiegokolwiek polskiego obywatela, aby się przed nią stawiał. Ale jeśli zdecyduje o tym sąd i nakaże policjantom niedoprowadzenie, to przyjadę i poddam się tym czynnościom, bo wtedy moje stawiennictwo przed tą komisją nie jest aprobatą i legalizowaniem bezprawnych działań, ale jest wynikiem zastosowania przymusu państwowego w stosunku do mnie, któremu się poddaję. I dlatego specjalnie przyjechałem do kraju. Dlatego wróciłem z Brukseli jadąc całą noc. Nie żeby uchylać się, uporczywie uchylać się, co jest niezbędne do tego, aby kogoś karać, zwłaszcza karą aresztu i pozbawienia wolności. Tylko przyjechałem po to, by policja mogła, to nie jest wina policjantów, szanuję polskich policjantów i mówiłem to też bezpośrednio w rozmowie z nimi, że wykonują, to jest taka służba, rozkaz. Postanowiłem się podporządkować i mówiłem to też na antenie telewizji. Pojawiłem się w telewizji świadomie, przecież nie mogłem przyjść do Sejmu, jeżeli mówiłem, że to jest nielegalna komisja, bo znaczyłoby, że dobrowolnie stawiam się przed tą komisją, ale pojawiłem się w miejscu publicznym, dając możliwość policji, by ta mogła zrealizować swoje czynności w czasie wystarczającym do tego, by to zrobiła. A jeżeli tak się nie stało, jeżeli policja ostatecznie spóźniła się swoimi czynnościami, bo to na niej ciąży obowiązek dostarczenia mnie w czasie, a nie na mnie, to nie ja miałem się stawić o 10:30, już nie mówiąc o tym, że nie wiedziałem, akurat 10:30 jest tym czasem początku komisji, ale nawet gdyby, to przecież komisja była zaplanowana cały dzień. To jednak policja, po tym jak zszedłem do niej, prosząc dziennikarzy o zrobienie miejsca, doprowadziła mnie, dojechała na miejsce Sejmu, wtedy kiedy ta komisja jeszcze pracowała. I wszyscy o tym wiemy, bo wszyscy widzieliście państwo, że na tym filmie i to, co mówił poseł Wipler, celowo zastawili pułapkę na mnie, na swojego kolegę, może konkurencyjnego, wrogiego, nawet użyjmy słowa, ugrupowania politycznego, by bezpodstawnie za sprawą tej pułapki wsadzić do więzienia człowieka. Nie dlatego, że uporczywie uchylał się od poddania się dostarczenia przez właściwe służby do Sejmu, bo nie uchylałem się, wręcz przeciwnie.
Wesprzyj działalność naszego wolnego medium, klikając subskrypcję na tym kanale i udostępniając film dalej. Zajrzyj również na inne nasze filmy. Budujmy razem wolną Polskę.